Zanim przystąpimy do realizacji porządku dziennego, czyli informacji głównego geodety kraju na temat funkcjonalności administrowanego przez Główny Urząd Geodezji i Kartografii Rządowego Serwisu Mapowego w w w kropka geoportal kropka gov kropka p l. Chciałbym poprosić ponownie pana posła Sośnierza o założenie maseczki.
Ponownie przypominam, że przedstawiłem stosowne zwolnienie i nie zamierzam z panem dyskutować na temat jego zasadności. Proszę o jego respektowanie.
Z całym szac- Z całym szacunkiem, panie pośle, ja tako, takowego zaświadczenia nie otrzymałem. W związku z powyższym stanowi pan,
Pan zajrzy do pani marszałek do gabinetu, jeśli pan to chce udostępnić.
stanowi, stanowi pan zagrożenie potencjalne dla nas wszystkich obecnych tu, więc prosiłbym o uszanowanie również kultury osobistej i założenie maseczki.
Znacznie większe zagrożenie pan tutaj stanowi z pańską wątpliwą kompetencją do prowadzenia tych obrad, także proszę kontynuować i nie przeszkadzać mi w wykonywaniu mojej pracy.
Panie pośle, panie, panie pośle, przywołuję pana do porządku po raz pierwszy. Proszę o założenie maseczki, uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Jak pan się czuje zagrożony, proszę zdalnie uczestniczyć. Jest taka opcja.
No nie, siedzi z nami pani poseł, siedzi z nami, są zasady i, i chciałbym, abyśmy je respektowali. Ja zaświadczenia lekarskiego, ja zaświadczenia lekarskiego pana posła Sośnierza nie widziałem, w związku z czym dla mnie takowe nie istnieje. Jeśli pan ma je przy sobie, proszę je okazać. Jeśli będzie poprawnie wystawione, nie będę miał wyboru, będę musiał je zaakceptować.
Pan nie jest organem do sprawdzenia, tylko marszałek Sejmu. Pan, pan nie jest organem upoważnionym do ich weryfikowania.
Przywołuję pana po raz drugi do porządku.
Również pana przywołuję do porządku, że do, do stosowania się do ustaleń ustanowionych przez marszałka Sejmu.
Dziękuję serdecznie. Wykluczam, wykluczam pana z posiedzenia komisji.
Nie wyklucza pan, bo nie ma takiego prawa na tej podstawie.
Dziękuję. Na podstawie regulaminu Sejmu przewodniczący komisji ma takowe prawo. W związku z powyższym niestety pomimo usilnych próśb nie, nie jest pan w stanie założyć maseczki. Utrudnia pan prowadzenie obrad. Wykluczam z pana z posiedzenia komisji.
Ale w czym panu utrudniam? Niech pan prowadzi, nie zawraca głowy głupotami, no.
Proszę, proszę. To nie są głupoty, tylko sprawy naprawdę wagi bardzo poważnej.
Moja maseczka jest sprawą wagi państwowej, no niech się pan puknie w głowę, no.
Tak jest pan. Maseczka w sposób zasadniczy ogranicza ryzyko zachorowania. Pan będąc, nie wiem, szczepiony czy nie.
Nieprawda. Nieprawda, to są, to są nieprawdziwe yy, informacje.
No, pan się nie opiera na nauce, ja się opieram na nauce.
No właśnie sześćdziesiąt pięć badań, wyszło podsumowanie sześćdziesięciu pięciu badań, które stwierdzają, że maseczki nie mają istotnego wpływu na roznoszenie się choroby, więc to jest antynaukowa szuria, co pan tutaj prezentuje.
No, myślę, że jest dokładnie na odwrót. Proszę o opuszczenie sali. Przystępujemy do realizacji porządku dziennego. Czy może pan poseł opuścić salę?
Panie pośle, czy może pan opuścić salę? Znaczy ja odbieram to jako ewidentną prowokację, bo założenie maseczki nie stanowi wielkiego problemu. Stanowi wielki problem, bowiem jest pan na sali bez maseczki, bez przedstawionego mi zaświadczenia, że jest pan zwolniony z noszenia tej maseczki.
Jakoś wcześniej panu przewodniczącemu to nie przeszkadzało wiele razy, więc niech się pan nie wygłupia. Już skończy pan z tym pajacowaniem.
Zawsze zwracałem uwagę o założenie maseczek, nawet kiedy nie było tak drastycznej sytuacji epidemicznej, jaką mamy, z jaką mamy do czynienia w chwili obecnej.
Nie mamy jakiejś drastycznej sytuacji, liczba zgonów spada.
Liczba zachorowań rośnie i niestety liczba zgonów tym samym będzie, mam nadzieję, nie, nie będzie rosła, ale wszystko wskazuje na to, że będzie rosła. Czy może pan opuścić salę? Dobrze, wie pan co, to znaczy siłą nie będziemy pana wyprowadzali, natomiast z całą pewnością udam się w pana sprawie do pani marszałek.